Barbra Streisand. Barbra Streisand.
Zero. Siemka, tutaj Zaqwesdx.
I Damian Gaf. Czyli Damian. Lubię.
No, dzisiejszy odcinek jest jak szamanować.
No.
Mm, a mianowicie, to y, szamanowanie polega na tym, że tu, gdy jesteście szamanami, macie takie narzędzia, czy co to jest? Jest.
Będzie.
No, <laughs> dobra, no. I Damian wam teraz zamonstruje pierwsze z tych, z tych, z tych.
No to tak. A jak mam głupi poziom, nie no ale dobra. Um. Kurde, piłki weźcie się odymie. Downy jedne. Czekaj. No obecz no i nic nie wybuduję, ani.
Ale ty możesz pokazać pierwszy atrybut, a nie...
A pierwszy atrybut, a pierwszy atrybut to jest o. To.
No.
Tu jest R. Tu jest norka.
O jasny gwint.
Tu gdzieś jestem ja. Nie, już mnie tam nie ma. Tu jestem ja.
I ta szczałka jest tak, że możecie ją zrobić.
Tu jest Dawid. Tu jest deska. Tu jest piłka. No i... Jezus.
Dzisiaj nam, nas też przywitał Kamisz. Ale, ale odwalił się na szczęście.
Niestety.
Znaczy się nie odwalił się. Yy, musieliśmy wyjść z Transformice'a i wleźć. Kamil. Zaś tu przyszł!
No.
Yy, no i co ciekawe, co odpowie. Dobra, Damian, no pokaż. Albo dobra, ja pokażę już drugi.
Już jeden filmik ze mną napisał.
No.
Może weź, umiesz go wyciąć po tym, że w każdym miejscu, kiedy będzie on, normalnie nie wiadomo, że to jest on. Kamil, jakbyś chciał wiedzieć, to...
To jesteś ułomny i cię nie lubimy i w ogóle.
Nie, ja go, ja go lubię, ale chodzi o to, że jakby był...
Znaczy się lubi, no lubimy go, nie?
Jak, jakby miał Skype'a, to jeszcze bym nagrywać.
To by mógł z nami nagrywać. Ale tatuś mu nie, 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 <laughs> to nie zrobi. Jak już wiecie z, z tamtego odcinka.
No, właśnie.
No, i teraz wam pokażę. O, to jest drugi, o, z Damianem.
No to no, budujemy.
Drugi, drugi od y, tym. Drugi, Damian, pokaż drugi ten, co, co robi drugi.
No. Drugi to jest taki coś, zobaczcie. Siubidu.
I podskakujecie. I siubirubiru pam pam. Dobra, a pokaż teraz balona i co idzie zrobić z balonem.
No to idzie puścić balona se tak po prostu, tak. I nie zdążyłem dali. Teraz Kamil kochany. Jest szamanem. Więc za dużo się nie dowiecie, bo on, no, mistrzem w tej dziedzinie nie ma.
No.
O, widać trampolina. No właśnie, to jest trampolina.
No, za często w, w, w mapach nie występuje.
O dobra, zaziło. No to trzecią rzecz, o aha, jeszcze, idzie sobie balony tak.
No. I, i taki balon y, dajecie, gdy przy, daj, na, y, naciśniecie na balono i naciśniecie C. I na myszkę.
I na brzuch taką, takie kółeczko docie. Następne to jest um, tak zwane, no.
Pokaż balon jak... Co zrobić, żeby... O, to jest runa, która...
A, czekaj, tu, tu tego nie wyślę, bo tu jest to takie chmurki. No to tu go mogę wysłać. E, o.
O, widzicie?
Down.
I ona, no...
Też można prowadzić do góry. Jakby ktoś chciał. Albo coś takiego. Następne będziesz przedstawiał ty, bo zaraz jest koniec czasu.
Albo nie, Kamil będzie przedstawiać. No i gdzie Kamil? Pójdź na rum nagrywanie dwa. Bez spacji.
No zaraz tam i tak tam przyjdzie.
No ale ja przynajmniej zdążę po pokazać y, czwarty. O, czwarty to macie taką skrzynkę, ma,
Czemu cię kurde nie ma?
malutko skrzyneczka, bo a ty zrobił ze spacją. Gdy naciśniecie C, to tu widzicie takie coś.
Nie ma spacji. No, się nie dziwię, że tu nie ma, bo ty idzie na rumie narywani. Bo ci się G pukło.
Y, sorry. B. Kurde. Gdy naciśniecie spację, to, to się robi choby, choby jak duch.
To czekaj, bo ida rzecz tam. Właśnie grom narywani dwa.
Gdy... I wtedy dopiero C idzie dodać i to jest złączone. Tylko że to ten duch trzeba już ustabilnić. Teraz was, was nauczę, jak zrobić najpierw ustabilnienie, a potem was tam wie, wie, wielkich skrzyń będziemy uczyć w ogóle. Ustabilnienie się robi tak.
Y, B, y, mała deska B i, spac, i, i spacja. Tu macie ustabilnienie, ustabilnienie, no kurde. I teraz dawacie C i bez spacji. I widzicie, to się trzyma. Tak samo możecie teraz na przykład, tu macie teraz yy, kowadło. Kowadło jest bardzo ciężkie, gdy... I to działa głównie, żeby dawać na głowy komuś. Nie no, na... nie działa.
Zobacz tę głowę komuś.
Nie, da, nie działa to tak. Dobra, duża, sk duża skrzynia. Duża skrzynia ma o jedno większe, więcej zastosowań niż... No kurde! Co? No, jesteśmy po krótkiej przerwie. Jak już widzicie, nie ma z nami Kamisza. Może nie przyjdzie już.
Oby.
Oby. Wielkie. No yy, i skończyliśmy.
Jezus, co zrobił?
Skończyliśmy na wielkiej, na wielkiej skrzyni. Teraz wam pokażę. Jeszcze raz. Co ona robi?
Czy dużej skrzyni.
Ona ma, ta, one, ona ma takie same zastosowanie jak normalna skrzynka, tylko że jak damy C i na siebie balona damy, nie? Kurde.
Nie.
C i na siebie.
No, no. No, naprawdę.
No i patrzcie, i damy teraz na przykład pod moją głowę, to tak szybko idziemy do, do góry.
A! I stopnie jedno, ze dwóch.
No i teraz S P. To się, ym, na to się go do duch. Znaczy się na to się go do S P, a nazywa się to duch. Wiecie? Nie wiecie. Dobra, no. Kowadło to jest, wiecie co. Mała deska to jest do podtrzymywania i w ogóle. I teraz wam pokażę tak. Na przykład B. I teraz dawamy dużą deskę i dajemy C. I teraz już bez, bez... O kurde. Coś się popsuło. Tak nie miało być. Dobra. Pokażę wam teraz yy, elementy, które są, które są okrągłe. A jest to piłka plażowa. W niektórych mapach się bardzo przydaje. Jest to kanon w prawo. Kanon służy tylko do zrzucania myszek, jak już widzieliście na Survivalze i na Buffbufie. No. A niekiedy też służy do transportu. Będzie taka mapa yy, i pokażemy wam jak tym. Damian Jeże, jesteś?
Damian. To wracamy po krótkie. No, już jesteśmy. Po krótkiej przerwie. Eee, kurde, taką głupią mapa. Wytłumaczyłem wam już wszystko. Wytłumaczyliśmy. Wytłumaczyliśmy wam wszystko już. Praktycznie. Co tu jest z szamanowania. Tak, rystyk. Nie, Damian.
No chyba ja. Teraz by trzeba było wybudować, ale no, w mapie nas nie lubią.
No.
No.
Na szczęście się już Kamil szynie wtrącą. I w ogóle.
O Boże!
O ja cię.
Noż ten serii chodź. Czekajcie lecisz!
Aha, ja.
No fajnie, teraz jeszcze dwadzieścia sekund czekania.
Czemu?
No, bo ja nie umiem wyjść ani do nory, ani nie umiem się zabić.
Aha. No.
No, no chyba nie.
No chyba nie. A ten syrka jest.
No, dobra, coś chyba nie tego w tym poziomie.
Dobra, no to... Czyli B, D, spacja. Teraz wielka, wielkodeska na Z i X się, się robi. Się C. Pójdź tu.
No i tam, no.
No. Kurde. Fuck. A, jeszcze wam muszę...
Nie, nie masz teleportów?
Yy, poczekaj. Nie mam. Jeszcze są teleporty, ale to jest bardzo ważne.
Okej, tu cholery jest syr.
E, na jakim się robi te... O! I na V się dowo takie deski, które są ruchome. Czyli, że... Bo te na przykład nie idzie zrobić, nie?
No, właśnie się zabarykadował.
No. No. Czekaj.
Ej, ale tutaj tu jest syr, no.
A nie ma to na mnie miał le ten syr. Stój, tam ci S P.
Chyba, że coś tu w tym ekranie. A chyba jednak nie. Chyba, że tu. Centralnie. Też nie. No to kurde, jaka jest syr? Taki głupie. O Boże, rozkraczył żeś mi to tu, wiesz co.
No.
I kanony też umiecie na Z i X, na przykład w tą stronę. O ja. No dobra. A na... O, Pinki i mózg.
O, mózg!
Kurde. No.
Ej, czekaj, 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 stój, idź tam!
No nie.
Bo ja... Pójdź. A chyci, może się mu nie spuści. Ale wątpię. Jakby co, to czekaj. Idę na pierwszy ogień.
No już jesteśmy, ktoś weszedł do pokoju.
Jestem właśnie parówka. Um. Czekaj, stój, stój, stój.
O, widzicie, to kowadło. Chociaż i tak kowadło, jak będzie na przykład pięć myszek, chociaż z sykami tu na tym, to przewalił kowadło, nie? O, właśnie. Yy, ta trampolina. Trampolina, te trampolina się stawia, żeby wiecie już co.
A ja, a, słało mnie.
O, chyba ja. Yy, aha, i Damian je tu teraz.
No i tak chyba to tutaj nie.
Kurde.
Wiedziałam, że coś mi tu nie pasuje, byłoby to za proste.
O, portal. Widzicie, mamy taki portal i mamy na przykład tak. Kurde. No.
Uuu.
No pójdź. Ej, już trzynaście minut nagrywam. Tu wiele? Dobra, to my kończymy prędko, Damian. No, nara, cześć, cześć, powiedz coś prędko, prędko.
Skończyłeś?